Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie. Dziś zapraszam Was na odcinek, w którym opowiem Wam o różnych gadżetach, rozwiązaniach, które planujemy zastosować w naszym nowym domu. Z racji, że dom nie jest w 100% inteligentny, to nie chcę jakby nadużywać tego stwierdzenia. Natomiast jest to gdzieś tam jakieś zmierzanie w stronę tego inteligentnego domu. Ok, i przechodząc do konkretów, pierwsze rozwiązanie to jest podświetlenie schodów, natomiast nie jest to takie podświetlenie, wiecie, że gdzieś tam są jakieś lampy, tylko kiedy czujka wychwyci ruch, kiedy ja na przykład wchodzę na pierwszy stopień, to automatycznie zacznie się stopniowo każdy schodek podświetlać. Mamy schody zabiegowe, kto jest ciekawy, ogółem dom jest jeszcze w trakcie wykończania, także to, co Wam tutaj pokazuję, to jest trochę na surowo, ponieważ teraz możecie zobaczyć, jak aktualnie schody wyglądają. Tam są na każdym schodku wypuszczone kabelki i te rozwiązanie, o którym mówię, czyli te podświetlanie każdego schodka, każdego stopnia, wiąże się z tym, że o tym trzeba było już pomyśleć dużo wcześniej na etapie prowadzenia różnych przewodów, ponieważ do każdego schodka, jak widzicie, jest doprowadzony przewód. Jak to jest w ogóle zrobione? Mamy kupiony, nie mam tutaj tego przy sobie, ale mamy kupiony jakby taki specjalny zestaw, system, który polega na tym, że na zewnątrz będzie czujka, nie wiem, pogodowa, <laughs> nie wiem jak to nazwać, ale chodzi o to, że jeżeli na zewnątrz jest jasno, to ten system, kiedy wejdę na schody, nie będzie się uruchamiać oświetlenie. Natomiast kiedy czujka wychwyci, że na zewnątrz zaczyna się ściemniać, robi się wieczór lub jest po prostu ciemno noc, to automatycznie, kiedy ja pojawię się przy schodach, oświetlenie zaczyna się uruchamiać i to oświetlenie będzie polegało na tym, że zarówno jak wchodzę do góry, to będzie się każdy stopień do góry uruchamiać i tak samo kiedy schodzę na dół, to od góry zaczyna się uruchamiać oświetlenie schodów i myślę, że to jest mega fajne rozwiązanie, takie trochę gadżeciarskie, można po prostu włączyć lampę i tyle, ale jest to rozwiązanie, które mi osobiście bardzo się podobało i chciałam, żebyśmy coś takiego mieli w domu. Kolejna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, kamerka. Ogółem w mieszkaniu, w którym mieszkamy aktualnie, też mamy kamerę i uważam, że ona jest całkiem przydatna, ponieważ jak na przykład mieliśmy chomika i wyjeżdżaliśmy, to widziałam, o jakich porach przychodził ktoś z rodziny i karmił tego chomika, czy dobrze karmił, czy niedobrze. Jest to oczywiście taka mocna forma inwigilacji, podglądania. Też oczywiście można sobie na przykład, będąc w pracy, sprawdzić na telefonie, czy ktoś już jest w domu. I w przypadku tej kamerki, ja Wam pokażę, ja mam ją tutaj, to jest takie małe oczko. Minus jest taki, że ona musi być zawsze podpięta do prądu, także trzeba ją usadowić gdzieś, gdzie jest dostęp do gniazdka. Ta kamerka ma coś takiego, że wychwytuje ruch I jak ktoś po prostu pojawi się w mieszkaniu, to jest, kiedy mamy włączony internet na telefonie, to przychodzi powiadomienie, że wychwycono ruch. Tutaj jestem ja, mówię, ruszam się. Tak, jest delikatne opóźnienie, jak widać. Widać, opóźnienie <laughs> widać. I coś takiego chciałabym zastosować. Jeszcze nie wiem dokładnie w ilu miejscach w nowym domu, ale na pewno chciałabym to zastosować gdzieś w okolicach salonu, żeby jak powiedzmy będę w pracy, to żeby widzieć czasami, czy już powiedzmy mąż przyjechał z pracy, czy gotuje obiad, <laughs> czy nie gotuje tego obiadu. To się naprawdę przydaje, to wiem, że mogą być przeciwnicy takiego rozwiązania, ale to jest fajne rozwiązanie, jak czasami macie wrażenie, że jesteście poza domem i może się coś złego dzieje, to zawsze można na tą kamerkę wejść i sobie podejrzeć, więc mega fajne rozwiązanie. W ogóle ta kamerka, ona kosztuje chyba $30, to jest jakieś 100, 115 zł, więc mega tanio. Mam taką aplikację zainstalowaną na telefonie. Mam tutaj różne urządzenia, które zainstalowałam. Tutaj nie wiem czemu akurat pokazuje mi się, że jest offline. Natomiast jak widzicie, złapałam przed chwilą kamerkę i mogę Wam tutaj pokazać, że na tej zasadzie to wszystko działa. Kolejne rozwiązanie, jakie będzie w naszym domu, to jest wideodomofon. Mamy dom piętrowy, więc jeżeli ja będę w sypialni na piętrze i ktoś zadzwoni na furtce, to zamiast biec na dół, żeby zobaczyć, co się dzieje, kto to jest, to w korytarzu na piętrze już będzie wideodomofon i po prostu będę mogła sobie podejrzeć, kto tam jest. Mogłabym to zrobić również przez okno, ale jakby może nie w każdym pomieszczeniu da się przez te okno spojrzeć tak, żeby widzieć tą furtkę. Jeszcze wracając do tematu kamerek, na pewno oprócz kamerek wewnętrznych będziemy mieli również kamery zewnętrzne. To będzie kilka kamer, które będą jakby obserwować, co się dzieje wokół domu. I to też jest fajne rozwiązanie, żeby sobie na aplikacji w pracy podejrzeć, co się dzieje wokół domu. Jak na przykład kurier dzwoni, że chce paczkę zostawić, to wystarczy mu powiedzieć, niech pan rzuci tam przez płot i sobie podejrzę później na aplikacji, gdzie on to tam rzucił, czy faktycznie rzucił, czy był, czy nie był. Więc jeżeli chodzi o kamery, to jest to mega fajne rozwiązanie. My ogółem teraz na budowie też mamy kamery i bardzo często z tego korzystam. Następna rzecz, trochę taka gadżeciarska, to jest coś takiego. To jest silniczek, który zasłania zasłony, odsłania. Możemy to robić za pomocą aplikacji bądź już wcześniej jakby zaprogramowanego jakiegoś warunku. I na przykład możemy zrobić coś takiego, że jak wchodzę do sypialni w domu, mam na drzwiach taki czujniczek. To wygląda mniej więcej tak, po prostu jak się drzwi otwierają, to nie ma magnetycznego połączenia i aplikacja na telefonie jakby, to znaczy nie wiem, czy to aplikacja, ale jakoś to <laughs> działa, że Wysyłany jest sygnał do tych zasłon, że do tego urządzenia, do tego silnika, że zasłony mają się zasłonić, bo na przykład wchodzę do sypialni i będę po prostu się tam przebierać i na przykład nie chcę, żeby wieczorem było widać przez okno z zewnątrz, co tam się dzieje. Więc ja już akurat teraz testuję u siebie takie urządzonko. Polega to na tym, że po prostu na aplikacji, jak teraz widzicie, klikam i zasłony się zasłaniają. Ja akurat testuję to w sypialni u siebie na firankach, bo nie mam tam zasłon, ale jest to fajne rozwiązanie, jak to jest w ogóle ładowane. Jest taki panel słoneczny do tego i dzięki temu to wszystko działa. Ja w sypialni mam takie rurki i ja mam właśnie tutaj taki model ROT, ale są również inne możliwości. Jest to mega fajne rozwiązanie, natomiast oczywiście każdy może powiedzieć, że no ale przecież mogę wejść do pokoju i sama zasunąć, odsunąć. Jasne, że tak, to jest po prostu gadżet, ale kiedy on się przydaje najbardziej, kiedy macie salon otwarty całkowicie do góry, jak jest powiedzmy antresola. Niektórzy mają bardzo wysoką zasłonę i jakby nie jesteście w stanie tego fizycznie dobrze zrobić sami, żeby zasunąć, odsunąć, to wtedy to jest mega fajne. Ogółem to rozwiązanie możecie zastosować naprawdę w wielu miejscach, na drzwiach wejściowych i możecie w aplikacji po prostu śledzić sobie, ile razy są drzwi otwierane, ile razy są zamykane, więc nawet jak macie już większe dzieci, zostawiacie je same w domu, to kiedy dziecko robi imprezę, może Wam się po prostu pojawić na aplikacji, że ktoś bardzo często <laughs> otwiera drzwi, przychodzą kolejni goście i można sobie później uruchomić kamerkę i zobaczyć, co się w tym domu dzieje, że te drzwi tak często się otwierają. I oczywiście jest to mega forma inwigilacji, ale naprawdę czasami warto coś takiego mieć, bo może Wam się zdarzyć po prostu jakiś nieprzyjaciel i kiedy w domu nikogo nie ma, a Wam na aplikacji pojawi się powiadomienie, że drzwi zostały otwarte, to już jest to jakiś sygnał, że coś się dzieje nie halo. Oczywiście my u nas w domu, jeżeli chodzi o inteligentne <laughs> rozwiązania, to oczywiście będziemy mieli alarm. Natomiast ja uważam, że w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o złodziei, to jest trochę tak, że złodziej przychodzi pod krawatem. Kolejne jakieś rozwiązania, które planuję w domu i co na przykład mamy u nas w mieszkaniu aktualnie, to jest też jakby czujka ruchu. Mamy czujkę ruchu w kuchni i kiedy ja wchodzę za każdym razem do kuchni, kiedy jest ciemniej na zewnątrz, to zawsze uruchamia mi się światło. Nie te główne, tylko taka listwa LED, którą mam pod szafkami. I to jest świetne rozwiązanie. Ja już po prostu się tak do tego przyzwyczaiłam, że bardzo rzadko włączam główne oświetlenie, po prostu wchodzę, czujka mnie wychwytuje i uruchamia mi się oświetlenie. I na pewno chciałabym to zastosować powiedzmy w pralni, w łazienkach, może w przedpokoju. W przedpokoju, co ja mówię, w wiatrołapie, tak? Muszę się teraz oduczyć tego stwierdzenia, bo przedpokój to ja mam w mieszkaniu, a wiatrołap będę miała w domu.
Po prostu czasami jak wchodzimy z zakupami do domu, do mieszkania, no to mamy pełne ręce i czasami ciężko jest na przykład uruchomić, włączyć światło, więc fajnie, żeby była taka czujka. No i ogółem jeszcze jesteśmy jakby w trakcie tej budowy, wykańczania, więc może jeszcze nam się jakieś rozwiązania nasuną i może jeszcze coś zastosujemy. Dajcie mi znać, jeżeli mieszkacie w domach jednorodzinnych i macie już jakieś ciekawe rozwiązania, które na tym etapie jeszcze możemy wdrożyć, to ja z chęcią posłucham, bo naprawdę interesują mnie takie rzeczy. Aha, jeszcze jedno rozwiązanie wiem, jakie będziemy mieli. To też już gdzieś tam na etapie prowadzenia przewodów było wymyślone. Kiedy z sypialni będę wychodzić w nocy do łazienki, to nie będę nigdzie klikać żadnego przełącznika, tylko po prostu znowu tutaj czujka mnie wychwyci i uruchomi mi się taka listwa, jakby to powiedzieć, niskie oświetlenie wzdłuż korytarza. Dobra, moi kochani, to tyle z tych rozwiązań. Jeżeli macie jakieś fajne nowe pomysły u siebie, które zastosowaliście, to koniecznie napiszcie mi w komentarzach. Zachęcam Was do lajkowania, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. No i za niedługo kolejny film z budowy, także zapraszam do oglądania. Do zobaczenia, cześć!